W swoim materiale mówił, że ja w ogóle, co ja wymyślam, jakieś, że on ukrywa komentarze, że jak to, przecież on takich rzeczy nie robi, że ja zmyślam. No i się okazało, że innych użytkowników też ukrywa, bo się odez- taka dziewczyna, co też prowadzi kanał Komentarii, Martyna, też ma taki problem, że jej komentarze są ukrywane, no i dała mi dostęp do swojego konta, żebym mógł to sprawdzić. Jesteśmy na jej koncie i z jej konta jest widoczne, nie? Bo nawet jak wam ukryją komentarz, to wy ten komentarz będziecie widzieć. No i ona tutaj napisała, nic złego nie napisała, tam przez, chyba przez kilka godzin ten komentarz był, bo zebrał dwa i dwa dwa tysiące łapek. No ale teraz przechodzi... O, wygenerujmy y, bezpośredni link teraz do tego komentarza. Komentarz dalej jest i mamy jakby już prawdziwy tutaj y, link, nie? Y, do tego bezpośredni. I teraz przechodzę sobie, prze, przelogowuję sobie na inne konto, w sensie na Watahę, przelogowuję mnie i kurwa komentarza nie ma. Mimo że dalej jesteśmy pod tym linkiem. Odświeżamy z tym dokładnym linkiem i kurwa dalej tego komentarza nie ma. A wracamy na jej konto. Martyna. I kurwa komentarz znowu jest, nie? Co za gość, nie? Nie dość, że teraz wie, że jest na świeczniku. Mówi, że on nie usu... Dlaczego, Wardęga, ty mi mówisz, że ja u... jak ukrywam jakieś komentarze? I kurwa trzy godziny po tym, jak opublikował film, ukrywa komentarze i myśli, że nikt się kurwa nie szczai. No co za gość. Ja podziwiam, naprawdę podziwiam. Podziwiam za optymistyczne myślenie.
Wardęga ma jakiś dziwny fetysz zarzucania mi, że ciągle ukrywam jego komentarze, podczas kiedy jego komentarze byłyby ukryte, to jakby nikt by ich nie widział, a on ma pod swoimi komentarzami lajki, więc yy, nie wiem, o co mu chodzi za bardzo. Serio,
Że ja fetysz mam, tak? Że fetysz, fetyszysta, fetyszysta komentarzowy jestem. Hmm. Argument, że no przecież komentarz ma trzydzieści trzy lajki. No przecież chłopie, możesz ukryć nawet komentarz, który ma dziesięć tysięcy lajków. Bożeż ty mój.
Pewny youtuberze, dlaczego ukrywasz moje komentarze? Kurwa mać, przecież nic złego nie skomentowałam, chill.
I wiecie, ja się nie zdziwię, jak zaraz ten komentarz znowu będzie widoczny. I może nawet będzie miał przypięte serduszko. I Konop powie: Boże, ale oni kłamią, przecież ten komentarz ma serduszko, jest widoczny. Ale wiesz co, Konop, nie tańczysz z frajerem, więc słabo ci wychodzi udawanie szczerej.